Kochani, chyba cała liturgia słowa, przede wszystkim pierwsze czytanie i Ewangelia, to słowo, które mogłoby być czytane na ślubie. Bardzo ślubne słowo, bardzo małżeńskie i bardzo, bardzo rodzinne. Kochani, tym słowem, które jednych podnosi i raduje. Bo jak człowiek się obejrzy do tyłu i myśli sobie, Boże, dzięki Tobie udało, udaje nam się być wiernymi sobie razem na dobre i na złe, w szczęściu, w zdrowiu i w chorobie, to to słowo naprawdę niesie. Ale przecież wśród nas, wśród naszych bliskich, w naszych rodzinach nie brakuje takich naszych przyjaciół i bliskich, dla których to słowo dzisiejsze jest słowem bardzo trudnym, bo się nie udało. No ale takie jest Boże Słowo. Kochani, kiedy modliłem się o to, żeby wiedzieć, co Pan Jezus nam dzisiaj, tak jak spotkamy się, tak myślałem wczoraj, jak spotkamy się tu dzisiaj na jednej mszy, na drugiej, na trzeciej, każdy z tym innym doświadczeniem. Panie Jezu, jakie jest przesłanie dla nas wszystkich? To wiecie, najpierw się zdziwiłem, bo no oprócz tych słów o małżeństwie, o rodzinie, o sakramencie małżeństwa, to zaraz pojawiło mi się też słowo kapłaństwo i sakrament kapłaństwa. Jakby, no nie, żeby się kłóciły te dwa sakramenty, ale pokazały mi się razem na jednym poziomie. A potem zobaczyłem właśnie takie doświadczenia, w których wielu z nas uczestniczyło. Myślę, że niektórzy nawet nie raz, że braliśmy udział we mszy, w czasie której biskup święcił nowych diakonów na księży. A potem odbywały się piękne prymicje. Wielu z nas nie tylko u Tomka na prymicjach było, ale jeszcze tam, tam i tam. A potem z jakiegoś źródła, z jakichś słów, z jakiegoś doświadczenia i z jakiegoś powodu usłyszeliśmy, że ten młody ksiądz, albo już, który ma dwadzieścia lat czy więcej, po prostu odszedł. I czasem mamy to pytanie, jak to jest możliwe? Dlaczego?
I myślę, i to jest częstsze nasze doświadczenie, kiedy jesteśmy na ślubach i wszystko jest niesamowicie piękne. I młodzi zdają się być naprawdę dojrzali i że nie są małolatami i że nie jest to naiwność. A potem okazuje się, że po jakimś czasie ta przysięga i ten sakrament zostaje rozerwany. I też mamy tą myśl, dlaczego tak się stało? Przecież tak nie miało być. I tak jak ci goście prymicyjni mają dużo nadziei i dużo pokoju i szczerze się modlą, żeby ten młody ksiądz po prostu był na zawsze księdzem. Tak samo, kiedy jesteśmy na ślubach, na weselach, jak widzimy tych młodych, to przecież tak się za nich szczerze modlimy i błogosławimy, nawet wtedy, kiedy mamy trochę z tyłu głowy pytanie, oby tylko tak zawsze było i oby tylko wytrwali, bo troszeczkę się boimy o nich. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, czy jest tylko jedna odpowiedź na to pytanie. Ja osobiście, jako ksiądz, towarzysząc również wielu moim braciom, którzy czasem przeżywają naprawdę duży trud. Zresztą w tym tygodniu też spotkałem się z jednym z moich młodszych kolegów parę lat, który odszedł z kapłaństwa, założył rodzinę. I to nie są proste spotkania. I czasem nawet nie potrzebujemy w ogóle żadnych słów, no bo każde słowo już tylko rani. I nawet pytania nie można zadać, tylko mieć naprawdę serce i błogosławieństwo, prośba do Boga, aby Pan Bóg pomógł mu wszystko nieść i aby Bóg temu wszystkiemu, co robi, również jego dzieciom błogosławił. Ale znam to serce, które jest przebite, które cierpi. Bóg to wie, jak te rany zagoić. Mówię o tym dlatego, że nawet w zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu, jeden z moich takich serdecznych przyjaciół, który sam ma rodzinę, ma piątkę dzieci i mówi: Gieniu, czy ty znasz jeszcze jakieś rodziny, w których utrzymały się wszystkie małżeństwa? Bo wśród moich bliskich, również w mojej rodzinie, to w każdej jest taki moment, gdzie gdzie wszystko pękło. I tak słuchałem go jako dojrzałego mężczyznę, męża i ojca. I powiedział mi taką rzecz: Gieniu, ty masz swoje doświadczenia, ja też mam swoje. Ale czasem wydaje mi się, że to nasze powołanie do małżeństwa jest dużo trudniejsze i wymagające niż twoje z szacunkiem do twojego. I w tej naszej rozmowie zobaczyliśmy jedną taką rzecz, że chyba gwarantem tego, żeby i jeden, i drugi sakrament przeniósł się naprawdę na wieczność, to tym gwarantem jest to, że będziemy w sposób szczery blisko Boga. Może chętnie bym zrobił taki eksperyment, ale pozwolę sobie na to, żebyśmy spróbowali wyobrazić sobie, jak dzisiaj modlimy się za Justynę i za Heńka i za ich dzieci, to wyobraźcie sobie, że Heniek stoi przy świętym Józefie, a Justyna stoi tu przy ojcu Alojzym Ligudzie. No i odległość między jednym a drugim jest, nie wiem, piętnaście metrów, siedemnaście. Jeżeli Justyna zrobi z pięć kroków w kierunku tabernakulum i Heniek też, to ta odległość z siedemnastu metrów między nimi zrobi się do dziewięciu metrów. A potem jak Heniek zrobi jeszcze swoich długich kroków prawie do tabernakulum i Justyna też, to będą naprawdę bardzo blisko siebie. Widzicie ten, ten trójkąt? Im małżonkowie są bliżej Chrystusa, jeden i druga, tym są bliżej Boga. Wiadomo, że jest to tylko symbol, bo idzie naprawdę o szczere bycie przy Bogu. O takie bycie przy Bogu, że moje serce bije naprawdę tak, jak bije serce Boga. I to samo jest z nami księżmi. Jeżeli miałem czas, który był dla mnie bardzo trudny, to tylko dlatego, że nie umiałem być blisko Boga.
Bo pokusy, bo grzech, bo oziębłość, bo zmartwienie odrywały mnie od Boga. Choć zawsze byłem blisko ołtarza, choć codziennie trzymałem ciało Chrystusa w ręku, to sercem czasem byłem bardzo daleko. Kochani, myślę i wierzę w to bardzo, że Pan Bóg już tak zaplanował małżeństwo i rodzinę. I tak zaplanował też nasze kapłańskie życie w celibacie, w bezżeństwie. Dlatego, że Bóg wie lepiej i wie, że tylko wierność Jemu gwarantuje wierność i szczęście drugich. To przecież jak małżonkowie są sobie wierni, będąc Bogu wierni, dają sobie prawdziwe szczęście. A przez to dają szczęście swoim dzieciom. Jeżeli ksiądz jest wierny Chrystusowi z całą swoją biedą, to jest zawsze błogosławieństwem dla tego kapłańskiego ludu, o którym śpiewaliśmy dzisiaj na początku mszy. Myślę, kochani, że ta Ewangelia jest Ewangelią o wierności Bogu, bo ta gwarantuje każdą inną wierność. I wierzę też i chcę prosić was dzisiaj, żebyśmy nie tylko dzisiaj, w ogóle szczerze modlili się do Boga za wszystkie małżeństwa i za wszystkie rodziny. Nie na darmo modlimy się o to, aby rodziny były Bogiem silne. Nie na darmo modlimy się, aby rodziny były miejscem dobroci, miłości, pokoju i przebaczenia. No bo nasze rodziny nie są w cudzysłowie zrobione z aniołów, tylko jesteśmy tam wszyscy słabi. Ale myślę, że już o tym wiemy, jak duże jest cierpienie w rodzinach, w których był ksiądz i odszedł z kapłaństwa. I znamy też to cierpienie i ono chyba jest nami jeszcze bliższe, że ktoś sam osobiście nie wytrzymał, nie dał rady lub został opuszczony, lub ktoś z naszych bliskich rozpadła się mu rodzina. Jaki to jest ból. Wiem, kochani, że to słowo dzisiejsze jest słowem, które jednych podnosi, a drugich bardzo boli.
Ale myślę, że wiemy też dobrze, że to coś, co dzisiaj dzieje się w świecie, no już na pewno w Europie, na pewno w Polsce i myślę, że w Polsce to już w sposób ekstremalny, że to jest potężny atak na tę dzisiejszą Ewangelię, na małżeństwo, na rodzinę, na kapłaństwo. Kochani, wierzę, że Bóg jest tym, który zbierając nas, jest jedynym gwarantem, że będąc przy Nim, będziemy w stanie odeprzeć wszelkie ataki na nas. Bo tylko Bóg jest naszą tarczą, tylko Bóg jest naszą ostoją. Szczęśliwy człowiek, który zaufał Panu. I kochani, na koniec, bardzo Wam, bo dzięki Bogu i dzięki Wam większość z Was żyje w rodzinach, tworzycie małżeństwa i macie swoje historie. Jak ktoś żyje w małżeństwie trzydzieści lat, albo pięćdziesiąt, albo więcej, ile tam było zmagania, ile tam było prób, ile razy wracaliście emocjonalnie do siebie i przebaczaliście sobie. Bardzo Wam, każdemu, za Waszą wierność dziękuję. I proszę Was, abyście bardzo dbali o Wasze małżeństwa i o Wasze rodziny. I to jest coś, coś, co możecie przekazywać Waszym dzieciom i Waszym wnukom. To jest właśnie to, że to jest Boży plan. I szkoda jest przewracać ten Boży plan, bo czujemy, że jak ktoś walczy z Bożym planem, to jak zbudować inny? Kiedy tylko Boży plan jest jedynym prawdziwym. Panie Jezu, dziękuję Ci dzisiaj za wszystkie małżeństwa i za wszystkie rodziny. I przyzywam, Panie, dla wszystkich ich Twojej opieki i Twojej mądrości. Prosimy Cię, Panie, też za tych małżonków, którzy zostali zdradzeni, którzy sami wychowują swoje dzieci. Proszę Cię, Panie, abyś umacniał ich każdego dnia i abyś ich przekonywał o tym, że wierność jest czymś niezwykłym. I proszę Cię też, Panie, za młode pokolenie, za dzieci, za młodzież.
Niech trwają przy Tobie, a Ty ich, Panie, zachowuj dla świętych małżeństw, dla świętego dobrego życia i dla świętych powołań dla Kościoła, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.